Szanowni Radni, Panie Wójcie. Wiele godzin poświęciliśmy de facto na dyskusję nad tym budżetem podczas posiedzeń komisji. Wiele argumentów padło, bardziej przychylnych, mniej. Myślę, że konkluzja jest taka, że to nie jest zły budżet. To nie jest zły budżet na czas obecny i myślę, że też na ciężki czas, który nas czeka. Mimo wszystko są tam jakieś inwestycje zaplanowane, coś z myślą o mieszkańcach, tak żeby to wszystko się spinało w całość. Można by oczywiście więcej, zawsze można więcej, tylko jest pytanie za co, kluczowe. Nie jest też tajemnicą, że byłem przeciwnikiem jednego punktu tego budżetu, czyli budowy drogi na terenach strefy ekonomicznej w Woli. Ta droga będzie potrzebna, tylko czy ona będzie potrzebna już w najbliższym roku, tutaj mam spore wątpliwości i to głęboko, głośno wyrażałem. Bo 300 tysięcy myślę, że można by było gdzieś lepiej zagospodarować. Jednakże budżet to nie jest rzecz, którą można w całości, w części przyjąć bądź w części odrzucić, trzeba na to patrzeć szerzej. Ja na to tak właśnie chcę spojrzeć, patrząc też przez pryzmat miejscowości, z której jestem, bo gdzieś zawsze góra, stamtąd jestem radnym, leży mi najbliżej serca. W budżecie jest parę inwestycji, które są konieczne w tej miejscowości i za to cenię ten budżet. Tutaj jeszcze przed głosowaniem chciałem tylko wyrazić jedną nadzieję, że jeżeli przyjdzie ten ciężki czas, o którym tu już mój przedmówca wspomniał, będzie trzeba rezygnować z pewnych inwestycji, że nie będą to inwestycje, które są potrzebne mieszkańcom, tylko będziemy rezygnować z inwestycji, które są potrzebne przyszłym inwestorom. No, z kogoś będzie trzeba zrezygnować, mam nadzieję, że nie zrezygnujemy z dobra naszych mieszkańców, tylko potencjalnych inwestorów, mam na myśli z tej drogi na terenach ekonomicznych. Dziękuję.
Dziękuję. Chciałbym się odnieść, witam wszystkich radnych, gości. Chciałbym się odnieść do wydatków, które tutaj też radny Michał podniósł. W sprawozdaniu i w tej informacji od wójta było udzielone, że ponad 100 pozwoleń na budowę było wydanych w ostatnim roku. Ile tych pozwoleń, chciałbym się zapytać, było wydanych w Górze, ponieważ Góra jest największą jednostką tutaj samorządową, taką, jeśli chodzi o sołectwo. Wydatki, które są w Górze, są nieproporcjonalnie mniejsze, jeśli chodzi o te plany inwestycyjne tych 100 czy powiedzmy 100 inwestorów, czy więcej, którzy się osiedlają w tym sołectwie i planujemy w latach 2018-19 wydatki na rozwój przedszkola. Mamy podnieść swoją jakość życia w tym naszym miejscu, w naszej gminie, a my w takim razie przesuwamy tak ważną inwestycję za 2 lata. Ja rozumiem, że mamy pozyskać środki z ZIT-u 100 tysięcy, ale dlaczego tak późno, za kolejne 2 lata? To było jednym z programów sztandarowych samorządu dla mieszkańców. I dlaczego tak długo musi góra czekać na rozbudowę przedszkola?
Dziękuję. Te dochody pokazują, że udział radnych samorządu w ogóle gminy w tych dochodach jest coraz to mniejszy. A mimo wszystko dochody to są podstawą budżetu, bo ich wysokość zależy od tego <clears throat> później, ile można wydatkować. Tak pan wójt przedstawił tam dochody własne i tam jest w dochodach własnych ujęte, że udział w podatku dochodowym, ale wpływ samorządu na wysokość tego, to przecież ustala Ministerstwo Finansów, czy to jest 37%, czy 24%, przykładowo, i na to generalnie wpływu nie mamy. Jedyny wpływ jest taki, że nasi mieszkańcy mogą starać się o pracę, dobrą pracę i jak tu mieszkają, wtedy te wpływy mogą być w miarę wysokie. Podobnie subwencja. Algorytm, no kto ustala? Nie my sami, jedynie co, no, ilość naszych uczniów w szkołach to decyduje o wysokości subwencji, czyli udział samorządu nie za wysoki w tym. Podobnie dotacje, także faktycznie nawet jeszcze powiem tak, że ingerencja nawet w podatek od nieruchomości i środków transportu. Przecież są widełki, nie możemy sobie ustalić tak, jakby pasowało, jak znamy realia życia w naszej gminie, tylko są widełki, w których się musimy zmieścić, zachowując wysokość ustalonej stawki podatkowej. I tu wtedy jest troszeczkę odpowiedź na to, że jest w projekcie tego budżetu realizacja tej inwestycji drogowej. Bo to tam jest określone 300 tysięcy, może być na pewno taniej, bo to jest szacunkowe. I myślę tak, że jak my sami się będziemy starać o inne środki, które będą zasilać nasz budżet, to oczywiście bo zrobienie drogi na terenach inwestycyjnych albo gdzieś mieszkańcom poprawi komfort życia mieszkańców na jakiś czas. Tylko za jakiś czas przyjdzie, jak się rozbudujemy, to kolejnej drogi już nikomu nie zrobimy. Myślę tak, że też miałem wątpliwości duże na początku, jak to się pojawiło, ale analizując to jeszcze słuchając głosów takich, o przykładowo tylko gmina inna w powiecie prudnicko-lędzińskim, tam się pchają inwestorzy, tak, ale ja tam widziałem, że była droga zrobiona w pola, a teraz jest tak zabudowana, że te podatki, które wpływają z tamtych przedsiębiorstw, no byłyby mile widziane w naszym też budżecie. Oczywiście ten teren tu przeznaczony pod inwestycje nie jest tak duży, ale myślę, że my musimy zrobić wszystko. My naprawdę nie jesteśmy gminą atrakcyjną na inwestycje. To sobie musimy zdać sprawę z tego. Nie jesteśmy atrakcyjni na to.
I nawet takie działania czasem trzeba wykonać, no wbrew pozorom wyglądają, że są no nierealistyczne, że można trochę inaczej. Bo ta droga, nawet jedna działka sprzedana, to jakaś musi być zrobiona, nawet gdyby była tylko utwardzona, ale utwardzenie drogi, wykonanie już tej wstępnej relacji tego zadania, to jest prawie połowa kwoty, także tu nie chodzi o kwotę 300 tysięcy, tylko trzeba powiedzieć, nie wiem, czy może być 80, 120, to już po prostu zależy od inwestycji, jaki zakres tych robót by było, ale wtedy jest droga już zrobiona w miarę solidnie i mimo wszystko jeszcze był podniesiony problem, że akurat będzie mniej uciążliwa dla mieszkańców osiedla 2, które już faktycznie tam jest tak obrudzone różnymi i kopalnią, i wytwórnią mas bitumicznych. Teraz jakby ta droga była tylko taka, jaka jest, to na pewno gdy tam będą się realizować jakieś inwestycje, też by to na pewno było bardziej uciążliwe. To taki po prostu mój pogląd na akurat ten argument. No każdy ma swój. I proszę o dalsze głosy.
To ja chciałbym wierzyć, że ta droga będzie takim czynnikiem, który przekona tych wszystkich inwestorów, żeby do naszej gminy zawitać. Obawiam się, że sama droga to jest trochę za mało i inwestor, szukając miejsca, gdzie ulokuje swoje środki niemałe, musi mieć coś więcej jeszcze, tak? Jakieś inne aspekty, a nie tylko droga asfaltowa. To jest oczywiście przyjemne i dodatkowy plus tych terenów będzie, ale tak jak mówię, sama droga nam inwestorów nie ściągnie do gminy i dlatego byłem takim oponentem, jestem tej inwestycji. Patrząc na to, co nas czeka też na te obciążenia i wydatki, obawiam się, że możemy nie mieć ani na drogi dla inwestorów, ani dla mieszkańców za niedługo, więc oby się to nie spełniło w takim najczarniejszym scenariuszu. A kwestia kosztów tej drogi 300 tysięcy, ja rozumiem, że to jest koszt szacunkowy, gdzieś tam może ulec zmianie. Tutaj też poddawałem ten argument na komisji, czy jest sens w tym momencie robić porządnej drogi asfaltowej, kiedy tam będzie ciężki sprzęt jeździł na budowy tych obiektów, hal produkcyjnych, jeżeli już ci inwestorzy tam będą. No też pozostawiam do oceny każdemu indywidualnie. Dziękuję.
Nie chciałem na ten temat się wypowiadać, ale muszę, bo tu widzę ciągle temat drogi zadań inwestycyjnych powraca. Droga asfaltowa to jest po pierwsze zmniejszenie hałasu dla mieszkańców osiedla, po dwa i zapylenia. Jeżeli wybudujemy jakąś drogę szutrową, byle jaką, to przez może najbliższe lata ta uciążliwość będzie, no nie, w tej chwili trudno niezmierzalna, ale w tej chwili, jeżeli mamy zrobić drogę, to trzeba zrobić tak, żeby to skutki dla mieszkańców były jak najmniejsze. I tu nie ma jakiejś dyskusji na temat jakiejś prowizorki. Ja tutaj absolutnie protestuję. Ma być droga, jest na to przeznaczone 300 tysięcy asfaltowa i ma być asfaltowa, bo to nie chodzi tylko o inwestorów, tylko chodzi o mieszkańców. Tyle.
Dziękuję. Jeszcze patrzę, czy ktoś z radnych chciałby. Pan radny Germaniak.
Jeżeli został już poruszony temat tej drogi, mnie przede wszystkim cieszy, że zrozumieliśmy jedno, że jeżeli stajemy w obliczu tego, że będzie obniżona kwota wolna od podatku i wpływy do naszego budżetu z tego tytułu będą znacznie mniejsze, to zrozumieliśmy, że musimy skierować się w kierunku inwestorów, pozyskiwania inwestorów. Sama droga, zgadzam się z Michałem, z radnym Michałem Przewoźnikiem, sama droga nie wystarczy. Ważne też padły słowa, że na razie jeszcze nie jesteśmy gminą atrakcyjną. Naszym zadaniem jest to, żebyśmy taką gminą się stali. Moim zdaniem trzeba zacząć od strategii. Skoro zaczęliśmy pracować nad strategią rozwoju gminy, zróbmy także strategię pozyskiwania inwestorów. Dziękuję.
Dziękuję.
Jeżeli chodzi o rzecz chyba najważniejszą, ja szanuję tutaj, rzecz najważniejszy budżet, szanuję tutaj pogląd pana Michała Przewoźnika i szanuję zarówno za ocenę w tym jednym temacie, ale też za ocenę całego budżetu. No po prostu jest taka zasada, no żeby pozyskać dochody podatkowe, pozyskać inwestorów, no trzeba czasami coś zrobić. Dzisiaj nie czarujmy się, są strefy ekonomiczne, które mają wykonane drogi, wykonane sieci i mają możliwość dostarczania energii czy innych parametrów, mediów w wielkościach przemysłowych. My musimy to zrobić, żeby można tych ludzi pozyskać, żeby można realizować było zadania, choćby jak takie przedszkole w górze, między innymi z dochodów od inwestorów. Bez tego nie da się tego zrobić, ale szanuję Pana pogląd. Uważam, że też powinno się zrobić to do porządku, a nie robić drogę dwa razy na czas budowy, a potem ostateczną, bo to też są nasze pieniądze. Ale rzecz chyba najważniejsza, o której wspomniał Pan radny Marek Mucha. Proszę Państwa, kwestia tych działań, co by było, gdyby było. Proszę Państwa, dzisiaj możemy powiedzieć o tym, co było do tej pory, czyli obniżeniu dochodów gminy o prawie 3,2 miliona złotych. Proszę Państwa, zrobiliśmy to przy bardzo dużym wysiłku, ale z marszu, nie rezygnując z zadań, nie ograniczając jakiejś skali usług czy wielu innych rzeczy, które no jednak za 3 200 000 chyba byłoby bardziej na chwałę i Rady, i wójta, i naszych mieszkańców zrobić. Trzeba było te środki oddać. Gdybyśmy tych środków nie rozliczyli, trzeba było zapłacić było karkołomne odsetki, no i naprawdę byśmy wprowadzili gminę w poważne kłopoty. Ale proszę Państwa, gdyby nie starania moich służb, tutaj pani skarbnik, powoływanych biegłych i wielu innych rzeczy, które wykonywaliśmy, to kwota nie wynosiłaby 3 216 000, tylko przynajmniej 9 milionów, a nawet więcej. Proszę Państwa, przecież to na podstawie tych wszystkich decyzji czy interpretacji powiedziane jest, że Wyrobiska podziemne traktowane są jako budowle po pomniejszeniu o koszty drążenia. Proszę Państwa, firma przedstawiona przez podatnika wyliczyła, że te koszty pomniejszone o koszty drążenia to jest 7% tego, co było przedmiotem opodatkowania. To w związku z naszymi działaniami udowodniliśmy, że prawie 25% jest do opodatkowania, a nie 7%. Policzcie, ile razy trzeba było więcej oddać, gdybyśmy tego nie obronili. Kolejna sprawa w tematach podatków, które w ogóle dotyczą nie tylko naszej gminy, prowadzimy działania w ramach Stowarzyszenia Gmin Górniczych. 24 listopada miałem zaszczyt przewodniczyć delegacji, która została przyjęta przez pana ministra Derę Kancelarii Prezydenta w związku z sytuacją gmin górniczych. Przygotowane są wystąpienia do ministrów resortowych w temacie, o to postulowaliśmy, żeby spróbować zrekompensować gminom skutki tych zwrotów. Dlatego, że skutki zwrotów nie wynikają z naszej opieszałości, nie wiem, jakiejś pobłażliwości czy jakiegoś działania nieracjonalnego, tylko wynikają z tego, że zmienił się sposób podejścia do interpretacji przedmiotu opodatkowania. To ustawodawca spowodował bałagan prawny, który zapłacą gminy. Ja chcę Państwu przypomnieć, że nasza gmina w latach, kiedy toczą się postępowania lat 4-6, nasza gmina płaciła wtedy podatek janosikowy do miasta Warszawy, do budżetu państwa, do Ministerstwa Finansów. Ten podatek dzisiaj nie podlega zwrotowi, dlatego że on już poszedł gdzie indziej. Jest prosta odpowiedź ministra finansów. Wielokrotnie spotykaliśmy się z ministrem finansów, również z ludźmi związanymi z podatkami, z naszymi posłami. Efekt jest taki, że nic z tego nie wyszło. Mówię o poprzedniej kadencji. Tu po pobycie pana prezydenta Andrzeja Dudy w Pszczynie praktycznie w ciągu 2 tygodni zostaliśmy zaproszeni do kancelarii prezydenta, gdzie jakieś ustalenia padły, zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Pan radny pytał, co wtedy zrobimy. Proszę Państwa, na pewno działania muszą być adekwatne do wysokości kwoty, która zostanie określona przez Samorządowe Kolegium Odwoławcze. Dzisiaj tą kwotę trudno ustalić. Na pewno inne działanie będzie do kwoty, o którą kopalnia występowała 6,7 miliona plus 33 odsetek, co w ogóle jest rzeczą według mnie niedorzeczną, a inne działanie będzie do kwoty, którą uważamy, że zdecydowanie obniżymy, nie mówiąc w ogóle o odsetkach. Proszę Państwa, stosownie do sytuacji będziemy musieli proponować Wysokiej Radzie szereg działań, szereg ograniczeń, które myślę, że wspólnie ustalimy i przy współpracy będziemy w stanie z tego wyjść. Na pewno nie możemy pozwolić na to, żeby udawać, że nie ma tematu, ale nie można też powiedzieć, że słuchajcie, chcą tyle, musimy wypłacić tyle. Jak mówię jeszcze raz, w imię tego, co było, to, co było wcześniej. Gdybyśmy nie zrobili tych czynności, które wykonaliśmy, które wspólnie Informując Wysoką Radę, Państwa, zapłaciliśmy co najmniej 3 razy więcej. Ja myślę, że tutaj uda się ten temat rozwiązać też racjonalnie w sposób taki, żeby nie trzeba było rezygnować z zadań, które mamy zapisane w budżecie, czy też rezygnować dużo ważniejsze rzeczy, z wkładu własnego na możliwość startu w projektach unijnych. Bo jak mówię, pieniądze swoje to są, ten wkład własny to jest najmniej kosztowny. Warto nawet pożyczyć, bo tego, co dostaniemy ze środków unijnych, z programów unijnych, no niestety nie da się niczym zrekompensować, nawet najbardziej korzystną pożyczką czy dotacją. Także tutaj liczymy na to, że tak się uda to poprowadzić. I ostatnia rzecz, proszę Państwa, gdybyśmy mieli się zgodzić na to wszystko i dobrowolnie oddać to, co ktoś od nas chce, proszę Państwa, to nie jest tylko kwestia startu w nowej perspektywie, ale to jest kwestia trwałości projektów, które już w tej chwili zostały zrealizowane. Przecież wiele projektów ma określoną trwałość. Jeżeli zmienimy ich przeznaczenie, czy przepraszam, przestaniemy realizować, to trzeba oddać z odsetkami i jeszcze być, nie wiem, skazanym na wieczne potępienie. Tego myślę, że ani państwo, ani Wysoka Rada, ani ja byśmy nie chcieli. Także, proszę Państwa, jeszcze raz deklaruję, że te działania muszą być adekwatne do określenia kwoty, do określonej kwoty. Dopóki kwoty nie znamy, nie możemy mówić o wielkości czy zakresie działań, ale na pewno jakieś trzeba będzie podjąć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś w dyskusji jeszcze zabrać głos? Proszę, pan radny Wojtala Mariusz.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, myślę, że trudno byłoby ocenić budżet 50, prawie ponad 50-milionowy przez pryzmat jednej inwestycji 300-tysięcznej. Przede wszystkim duże wyrazy uznania dla pana wójta i pani skarbnik za to, że ten budżet tak wygląda i tak może wyglądać. W świetle tego, o czym mówił przed chwilą pan wójt, o tych wszystkich niekorzystnych dla naszej gminy rozstrzygnięciach, które dotyczą historii sprzed wielu lat tak naprawdę. Oczywiście nie można do tego podejść tak, jak mówił tutaj pan radny Marek Mucha, że to jest haracz, tak? To jest decyzja sądu. To jest decyzja sądu, którą my musimy realizować. Natomiast całe zadanie nasze wójta, pani skarbnik, wszystkich służb odpowiedzialnych za finanse, to to, żeby skutki tego były jak najmniej dotkliwe dla nas. I wierzę i liczę na to, że te kolejne negocjacje spowodują, że te skutki finansowe dla naszej gminy, dla nas wszystkich, dla mieszkańców będą jak najmniejsze. W przeciwnym wypadku nie będziemy rozmawiać o jednej drodze, tylko generalnie o zamknięciu tego budżetu, wydatki, dochody. I myślę, że tutaj będzie położony największy akcent w najbliższym czasie. Oczywiście jako przewodniczący Komisji Samorządu muszę również się odnieść do tematu inwestycji i powiem tak, mam nadzieję, że uda się zrealizować wszystkie te zadania inwestycyjne. Co do tematu wspomnianej drogi, to myślę, że te głosy wynikają stąd, że komisja tak wiele pracy włożyła w to, żeby ocenić stan bieżący i wskazać te rzeczy, które są najpilniejsze. Bo nie jest tajemnicą dla nikogo tutaj, w jakim stanie są drogi gminne. I że na dziś już potrzebne są remonty nie generalne wszędzie, nawet cząstkowe remonty nie są wykonane wszędzie, tam gdzie należałoby te remonty wykonać. Stąd długo dyskutowaliśmy na temat tej inwestycji. I ja też jako przewodniczący komisji proszę o to, żeby rozważyć, czy na pewno wykonanie tej drogi w takim standardzie i w takim koszcie jest potrzebne, kiedy tyle bieżących spraw trzeba załatwić na naszych gminnych drogach, gdzie niełatanie tych dziur przez kolejne lata spowoduje, że nakłady, które będziemy musieli ponieść, będą dużo większe niż te 300 tysięcy na wspomniany odcinek drogi. Odcinek jest niedługi, dotyczy dojazdu do kilku działek inwestycyjnych. Tak jak wielokrotnie mówiliśmy, wykonanie tej drogi z porządną podbudową, ale jeszcze bez nawierzchni asfaltowej i w połowie albo w 1/3 tych kosztów wydaje się wystarczający w kontekście do tych wszystkich zadań, które są potrzebne. Jako radny, który reprezentuje oczywiście całą gminę, ale zostałem wybrany z sołectwa Frydek, Z dużą nadzieją na realizację tego budżetu patrzę na zadanie wspólne z powiatem pszczyńskim i mam nadzieję, że ono zostanie zrealizowane po wielu, wielu latach oczekiwania. Budowa chodnika wzdłuż ulicy Miodowej, od ulicy Leśnej do ulicy Sportowej. Mam nadzieję, że wreszcie po tylu latach to zadanie zostanie zrealizowane. Dziękuję bardzo.
Wszyscy wiemy, że żeby wyciągnąć, trzeba włożyć, a ja jestem zwolennikiem tego, żeby nam się lepiej żyło dzięki temu, że będziemy mieć większe wpływy do budżetu, a nie redukcję wydatków. Dziękuję.
Proszę Państwa, proszę się nie obawiać, nie w sprawie drogi. Chciałam może już ten temat zakończyć podziękowaniami dla wszystkich, przede wszystkim dla Pani Skarbnik, dla wszystkich kierowników jednostek i ich księgowych za masę pracy, która została włożona tutaj do tego, żeby ten budżet był taki, jaki jest. A biorąc pod uwagę, proszę Państwa, żeśmy się spotykali tutaj jako radni często, ponieważ przepisy nasze się zmieniają szybkością światła. Pani skarbnik też jest obwarowana była z takimi przepisami prawnymi, zmianami, regulacjami, że naprawdę to, co jest wykonane i że przy tych naszych obciążeniach finansowych, które żeśmy mieli w zeszłym roku, to jest to naprawdę wielka gimnastyka i wielkie uznanie. Ja bardzo chciałam podziękować, że ten budżet w ogóle żeśmy zapięli. Dziękuję bardzo.
Do budżetu. Mamy założone, że do 2020 wyzerujemy sobie nasz dług warty w tej chwili prawie 9 milionów. Perspektywa unijna 2015-2020. Jeśli celem gminy jest rozwój, to powinniśmy pomnażać środki. Rozumiem, że mając dług, pomnażamy środki, bo inwestujemy. Jeśli spłacamy dług, nie inwestujemy. Czyli nie możemy tego zmienić. My mamy zamiar wyzerować nasz dług do 2020. Wtedy się kończy perspektywa. Czyli my 9 milionów nie pomnożymy w tej perspektywie naszej.
Szanowni radni, szanowni państwo, teraz słyszę, a jestem na sesjach trzeci rok, że państwo szukacie posłów. Mam pytanie, gdzie byliście wcześniej? Ten problem nie istnieje od dzisiaj, od wczoraj. Ten problem istnieje od kilku lat. Czemu tej uchwały nie było podejmowanej wniosku dużo wcześniej? Proszę Państwa, odnośnie drogi przy osiedlu W1. Tam w ogóle nie powinno być drogi, bo tam nie powinno być żadnej strefy ekonomicznej lub podstrefy. Przy osiedlach, przy boisku sportowym będą budowane zakłady. To nie jest dobry pomysł. To jest moja ocena, może się Państwo z tym nie zgadzać. Brak, to co kiedyś powiedziałem, brak logiki w pewnych sytuacjach.
Proszę Państwa, chciałem się odnieść do tego budżetu, <clears throat> bo szukałem strategii i planu rozwoju gminy Miedźna na dalsze lata. Jej nie ma, ale rozumiem, że jej nie musi być. Natomiast przejrzałem dokładnie WPF, wieloletnią prognozę finansową gminy Miedźna oraz uchwałę budżetową na 2016 rok. Proszę Państwa, tam są rozbieżności. W WPF-ie nie ma zadań, które są wpisane w uchwałę, a w uchwale nie ma zadań, niektórych oczywiście, które są wpisane w WPF. Nie jest to do końca spójne. Proszę przejrzeć sobie, jak to dokładnie wygląda. Kiedyś prosiłem pana przewodniczącego o możliwość umieszczania na BIP-ie protokołów z komisji. Prosiłbym jeszcze raz, żeby to było. Przedostatnia sprawa. Dalej nie wiem, co jest z tym remontem ulicy Górniczej. Obiecaliście Państwo, że zajmie się tym komisja rewizyjna. Zajęła się, tak? Zajmie się. Dziękuję uprzejmie. Do pana radnego Wojtali Adama. Panie Adamie, jest coś takiego jak Strategia Rozwoju Subregionu Centralnego Województwa Śląskiego na lata 2014-2020. Taka książka. Ja czasami, jak nie mam co robić, to ją czytam. Bez podtekstu tutaj mówię do pana. Proszę Państwa, w tym ZIT, gdzie są tam zadania zintegrowane, nie ma przedszkola w Górze. Jest gmina Miedźna, jest w kilku sytuacjach, ale nie ma tego. W związku z tym ciężko liczyć na dofinansowanie, chyba że coś będziemy robić wpadkowego. Proszę Państwa, aż się prosi, aż woła o to, żeby WPF był częścią integralną tego, o czym teraz poruszyłem. Dziękuję uprzejmie.
Lata najbliższe mogą być dla nas tym co roku obciążone tym haraczem. Także teraz ja mam takie pytanie, czy ten budżet zostanie zrealizowany w tej postaci, jakiej jest, plus ewentualnie wzięcie kredytu na wypłatę tych zobowiązań, czy ten budżet będzie zrealizowany inaczej, że będzie po prostu w całości pokryty przez kredyt. O, w ten sposób. To może rodzić następne lata tak samo. Czy generalnie ta żółta linia, ona się tam może zmienić kierunek? Ale w tej chwili najważniejszym zadaniem dla naszej gminy jest to walka z tym bezprawiem. Tak trzeba to powiedzieć. Nasza gmina to nie jest gmina Pawłowica, że można zrezygnować z opłaty eksploatacyjnej przez najbliższe lata i generalnie sprawa jest załatwiona. Nasza gmina płaci haracz z własnych podatków. Kopalni nie ma już 20 lat i nagle teraz to w tej chwili naprawdę wymaga albo interpelacji poselskiej, albo cokolwiek, bo to w tej chwili tak wygląda. My zostajemy pozbawieni środków inwestycyjnych na najbliższe lata. I generalnie ten projekt... Tylko takie pytanie mam do budżetu.
Czy jeżeli w tym roku znowu zostaniemy zmuszeni do zapłacenia 3 milionów złotych, to będzie wzięty kredyt? Czy musimy popracować nad budżetem jeszcze raz? Tyle.